Dobry, ni?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
No okej, siemanko, z tej strony enzzi, witam was wszystkich dzisiaj w kolejnym odcinku z przeglądu modyfikacji i jaką modyfikację chciałbym wam dzisiaj przedstawić, a dzisiejsza modyfikacja nazywa się shrekcraft i jak już możecie się spodziewać, modyfikacja ta będzie dodawała do naszej gry Shreka. Będzie dodawała też inne postacie ze Shreka, czyli z tej bajki, no i parę rzeczy, które też nam się przydadzą jakoś tutaj do walki z potworami, z zombiakami i tak dalej. No i jeszcze parę innych rzeczy, no ale to wszystko zobaczycie już po drodze, <laughs> gdy będę pokazywał wam po kolei postacie, po kolei wszystkie rzeczy. W ogóle słuchajcie, dzisiaj mam dla was taką propozycję. Jeżeli pod tym odcinkiem będzie naprawdę dużo łapek, ale to naprawdę dużo, jeżeli wszyscy zostawią łapkę w górę, nawet ty, to wrzucę dla was dzisiaj jeszcze jeden odcinek z przeglądu modyfikacji, ale tylko wtedy, jeżeli będzie dużo łapek. Jeżeli nie, no to dopiero jutro coś tam dla was wrzucę, nie? Więc taki mały challenge tylko i wyłącznie dla was. Jeżeli chcecie, to zostawiacie łapki, jeżeli nie chcecie filmu dzisiaj, tylko jutro, no to nie zostawiacie, nie? No dobra, nie przedłużając dłużej, przechodzimy do samego przeglądu i jakie tutaj mamy jajka spawnujące, ich jest dosyć sporo. Mamy Shreka, mamy tutaj osła, mamy Fionę, jako księżniczkę Fionę. Mamy Lorda Farquaada, mamy Gingy, co to jest Gingy? Nie wiem, nie pamiętam, co to jest za postać, bajkę oglądałem, kuźwa, strasznie dawno temu, więc możecie pisać mi także w komentarzu, kto to jest, jeżeli ja nie będę na przykład ogarniał, czy jaką tam rolę odgrywała w tej bajce, wy na pewno ogarniacie, jak to tam było, bo <laughs> jestem troszkę starszy. Lorda Harminga, a raczej księcia Harminga, jakoś tak, nie wiem. Mamy Puss in Boots, też bardzo fajna postać, na pewno <laughs> pamiętam. I mamy Merlina. Merlin to wydaje mi się, że to był ten taki stary dziadek, co był ojcem Fiony. Nie jestem pewny, ale tak mi się wydaje. I ogólnie będziemy powolutku sobie przechodzili do samego spawnowania właśnie tych jajków, nie? Więc przejdźmy może sobie w jakieś inne miejsce, bo tutaj trochę słabo, żebym wam to przedstawiał. Pójdziemy sobie może za dom, może przelecimy, nie wiem, może tak będzie szybciej. Tutaj <laughs> mamy fajny widok, jest wodospad, więc wydaje mi się, że to będzie idealne miejsce i możemy sobie klikać. I jako pierwsza postać będzie to Shrek, który jest duży i w sumie wygląda jak Shrek. Czekajcie, ja sobie wezmę miecz, bo ogólnie nie wiem, czy wiecie, nie wiem, czy wam to mówiłem, ale postacie wszystkie tutaj, znaczy nie wszystkie, ale większość postaci są postaciami pasywnymi, czyli takimi, które będą w stosunku do nas strasznie agresywne, będą nas atakowały i tak dalej. Ja wam pokażę, o co chodzi, ale poczekajcie. Nie, nie, nie. Jeszcze game moda nie wyłączę, tylko najpierw założę sobie zbroję, bo oni są naprawdę kozaccy, uwierzcie mi. Założę sobie wszystko z diaksów, żebym tak szybko nie padł. Chociaż i tak prawdopodobnie padnę. Już wam mówię, o co chodzi, dlaczego tak się stroję. Ponieważ nasz Shrek ma 100 HP i gdy wyłączymy sobie game moda, To nas zaatakuje. Nie wiem, sam chyba nie podchodzi. On zachowuje się trochę tak jak golem, czyli sam z siebie nic nam nie zrobi, ma całkowicie wyjebane, wiecie o co chodzi, ale kiedy już go pieprznę, to on zaczyna mnie atakować. O właśnie, jak mnie bije, to wali mi takiego podbródkowego w ryj. I jak widzicie, nawet to, że miałem zbroję z diaksów, mi tak naprawdę nic nie dało, bo od razu mnie zabił, więc musicie mi po prostu uwierzyć, że Shrek naprawdę jest koksem, jeżeli chodzi o bicie się. Wybaczcie za to cięcie, ale mieliśmy małe problemy techniczne, jeżeli można to tak nazwać. Jakieś dziwne rzeczy zaczęły mi się <laughs> dziać na ekranie. I musiałem przerwać nagranie i zresetować sobie Minecrafta. No ale już teraz możemy dalej sobie tutaj przedstawiać te mopki, jak one wyglądają. Tak więc Shreka chyba już wypieprzę. O ile Shreka jeszcze to mam. Tak, Shreka już mam. Shreka widzieliście, on ma 100 HP. Ja jeszcze postaram się go zabić na game mode. I pokazać wam, co z niego dropi, bo faktycznie drop z niego może być ciekawy, tylko czy ja go tu znajdę? Dobra, krytykami będziemy go napiżdżać. I Shrek umarł. Okej, i co z niego wyleciało? Ogólnie ze Shreka wylatuje onion, czyli cebula. Możemy wnioskować, że Shrek jest Polakiem, po części. I ogólnie co ta cebula nam daje? Gdy ją zjemy, no to ona daje nam bonusy, coś jak w przypadku na przykład złotego jabłka, tak? Ale może też wypaść ze Shreka, bądź z Fiony, bądź też z innych tam mobków złota cebula, taka naprawdę kozacka złota cebula, którą gdy kroisz, to już nie płaczesz, tylko po prostu deszcz pada, nie? I ona wtedy działa podobnie jak koks, bądź nawet lepiej. Zresztą mogę to zjeść i wam pokazać. Tylko wyłączę sobie game mode'a i chciałbym ją zjeść, ale że ciężko mi ją zjeść, to muszę chyba pobiegać. Tutaj, żeby mi głód spadł. Czekajcie, ja muszę to tak pobiegać. Nie mogę się najeść po prostu. Steve akurat musi być zawsze najedzony, kiedy jest potrzebny mi tutaj. Okej, chyba mogę już zjeść. Okej, czy jakieś efekty mi dało? Nie, ale daje taki bajer, że cały foodbar od razu się wypełnia. Możecie to sprawdzić sobie potem, jeżeli będziecie mieli tą modyfikację wgraną u siebie, że faktycznie tak jest. To jest nawet przydatna sprawa, jeżeli już mamy, wiecie, mało strasznie mięsek na foodbarze i potrzebujemy coś zjeść, a mamy tylko cebulę, nie? Więc możemy chyba powolutku przechodzić do kolejnej postaci, którą będzie... No i Merlina nie chcę. Czekajcie, ja bym chciał... O, osła. Dobra, kliknijmy sobie osła. I osioł faktycznie wygląda jak osioł. Tylko ryj ma taki świński. Ogólnie w poprzedniej wersji tej modyfikacji osioł wyglądał jak świnia, z tym, że miał właśnie takie kolory, nie? Ale już teraz wygląda całkiem spoko. Nie wiem, czy jego możemy dosiąść, raczej nie. Chyba osioł nie będzie chciał z nami w ten sposób współpracować. Osioł ma trochę mniej życia, ponieważ tylko 10 punktów. Zabijmy sobie go.
I ogólnie to chyba tyle, jeżeli chodzi o osła. I w sumie, słuchajcie, z czego pamiętam, w tej bajce osioł był moją ulubioną postacią, a ciekawy jestem, jaka była wasza ulubiona postać, więc piszcie mi to w komentarzu, bo naprawdę jestem ciekawy, kogo najbardziej lubiliście. Czy był to Shrek, czy były to te złe postacie, bo tam pamiętam też był taki mały Lord Farquaad i tak dalej. Potem był Ciastko, Ciastek, Piernik, chuj wie kto. Ktoś tam był po prostu, kogo mogliśmy sobie zjeść. No i przejdźmy sobie dalej, czyli ja sobie wywalam osła i tworzymy sobie kolejną postacię i będzie to książę Charming. Czyli już kojarzę, co to jest za postać. On zawsze chciał... O Jezu, słońce zgasło. Z czego pamiętam, ta postać zawsze próbowała odbić Fionę Shrekowi. Przynajmniej tam w drugiej czy tam trzeciej się siedzi. Ja pamiętam, ja naprawdę dawno oglądałem tą bajkę, ale jakoś tak mi się kojarzy, że on zawsze coś miał do Shreka, a Fiona mu się podobała i chciał z nią być, nie? Chyba. Jeżeli się mylę, to napiszcie mi w komentarzu. W każdym razie ja go zabiję. On posiada tylko 16 HP, więc naprawdę mało. I co z niego wypada? Wypada z niego złoty miecz, srebrny miecz, przepraszam bardzo, i Magic Orb, który nie mam pojęcia, czym tutaj w ogóle jest. Magic Orb, czekajcie, ja sobie tutaj poszukam może. O, czekajcie, znalazłem jakąś lunetę. Czyli nie lunetę, tylko różdżkę. Łoja! Ty, ale strzeliło! Ty, to dobre jest w sumie. Tylko ja ugaszę ten ogień, bo on mi nie za bardzo jest do szczęścia teraz potrzebny. A głupio jakby mi się chałupa spaliła, nie? No dobra, słuchajcie, skoro jest różdżka, to trzeba ją jakoś skraftować, więc klikam sobie przycisk i pokazuje mi się crafting, więc ta kulka, która wypadła z tego księcia blondyna, służy do tego, żeby stworzyć sobie właśnie taki Magic Wand, czyli tą magiczną różdżkę przy pomocy właśnie tego Magic Orb, Diamonda oraz Sticka, czyli patyczka, nie? Więc chyba możemy lecieć dalej, to na razie mi się nie przyda. Wiecie, jak to działa i wiecie, że to jest naprawdę spoko, jeżeli <laughs> chodzi o jakąś walkę. Naprawdę może się przydać przy walce z bossem. I lecimy dalej. Kogo teraz możemy sobie stworzyć? Chcę Fionę. A Fiona jest brzydka i zielona. Ja pamiętam, że ona faktycznie była księżniczką i była człowiekiem, a nie była tutaj tym zielonym ogrem, gdy już Shrek ją tam zbrzuchacił, ni. W każdym razie zabijmy ją. Ona też ma 100 HP, tak jak Shrek. Więc jest kozacka, zachowuje się podobnie jak golem, sama nas nie zaatakuje, gdy my ją walniemy, to ona nas od razu zaczyna atakować i tym razem znowu wypadła nam zwykła cebula, więc nic ciekawego, bo jest mała szansa na to, żeby wypadła nam właśnie ta kozacka cebula. Więc po prostu trzeba mieć szczęście, żeby coś takiego trafić. No i przechodzimy dalej. Co my tutaj mamy jeszcze? Mamy spawn Merlin, czyli Merlin, nie pamiętam za bardzo, kto to był, czy to była ta wróżka, czy to był ten dziadek?
To w ogóle nie wiem, kto to jest. Kuźwa, jakiś stary dziad. Ej! Ty może z innej bajki, żeś się urwał. On ma jakieś okulary w ogóle, ty. On wygląda jak ten dziadzia z Dragon Balla. Tylko jest mniej napakowany i nie jest... I on ma tą różdżkę w ogóle. I on też pewnie będzie mobem pasywnym, który będzie nas atakował przy pomocy tej różdżki, więc to, że ma 20 HP jest akurat bardzo spoko, bo faktycznie może być ciężko z pokonaniem tej postaci. O, znowu dostaliśmy Magic Orb. I możemy chyba przejść sobie dalej. Okej, jego sobie wyrzucę, Merlina, i lecimy do Pinokia. Czyli faktycznie Pinokio, który ma strasznie wielkie gały. Oczy ma na środku, ale zostaw mnie, no przestań się tak do mnie przysuwać. Chłopie, no. I nogami nie rusza jak chodzi, to jest dopiero wariat. I ponoć gdy Pinokio kłamie, to nos mu się wydłuża, nie? Więc jak widzimy, ten Pinokio strasznie dużo musiał kłamać. Ja go zabiję. O, ciężko było go trafić, wam powiem. I z niego wypada patyk, czyli no mogliśmy się tego spodziewać, no bo Pinokio jest z drewna, nie? Bo on tam został wydłubany z drzewa, więc niczego innego nie można było się spodziewać. I przejdźmy sobie dalej, zostały nam jeszcze 3 jajka. Czyli będzie to Lord Farquaad, nie pamiętam jak to się mówiło. W każdym razie on jest tutaj dosyć wysoki, a pamiętam, że w tej bajce to był taki mały knypek, nie? Nie wiem, nie mam pojęcia, w każdym razie będzie zły, bo on tam też był zły, więc zabijmy go. I zobaczymy, co nam z niego wyleci. I on akurat nie chciał tutaj za bardzo poszaleć, pożałował nam i nic nam nie wyrzucił. Okej, mamy jeszcze dwa jajka, mamy Puc, czyli kot w butach. To też była bardzo fajna postać, pamiętam. On miał fajne teksty zawsze. Ogólnie ma 8 tylko HP. I znów nie rusza nogami, więc ja go sobie zabiję. W ogóle wlazł pod ziemię. I wypada z niego rybka, czyli drop w sumie słaby, nic specjalnego. Schowam go sobie. I ostatnią postacią będzie Gingy, czyli... Nie wiem, co to znaczy z angielskiego, ale domyślam się, że będzie to ciastko małe, takie latające. I faktycznie jest to to małe ciastko, które też nie rusza nogami, ale... Stary, wyjdź z tej ziemi, ja chcę na ciebie spojrzeć. I to też muszę wziąć. I faktycznie spójrzcie, że to ciastko wygląda dosyć podobnie chyba jak do tego ciastka. Znaczy jest podobne do tego ciastka, co było w bajce. Nie pamiętam, jak tam dokładnie wyglądało, ale mniej więcej się zgadza. Pamiętam, że on zawsze tam miał takie... Fuck, nie chciałem cię uderzyć. <laughs> Takie fioletowe guziczki i chciał mu ten Farquaad to zjeść. Chyba jakoś tak było. Tak mu tak pisali w książce. I ogólnie jest to mob taki bardziej neutralny, kiedy go piźniemy, to on zaczyna uciekać, a nie nas atakować, nie? Więc to jest taki bardziej boi dudek. Ja go nie będę zabijał, niech sobie lata, póki co dam sobie z nim spokój.
I pokażę wam jeszcze, co może z niego wypaść, więc włączmy sobie ekwipunek, włączmy sobie jedzonko i mamy tutaj właśnie tego piernika i mamy też wafelki. No i to jest to złota cebula, o której mówiłem wam na samym początku, że może to faktycznie wypaść z tych mobów jak Shrek i Fiona. Nie będę tego teraz jadł, bo i tak mam foodbar pełny, to tylko będzie regenerowało foodbar. Nie pamiętam, czy to daje jakieś tam opcje typu jak koks. Ja wiem, że mówiłem coś na początku, ale nie jestem tego <laughs> pewny, więc możecie to sami sprawdzić, jeżeli jesteście ciekawi, jak to działa. I ogólnie jeszcze mogę wam pokazać receptury, jak stworzyć wafelki, a do tego będzie potrzebny cukier, będzie potrzebna też siano i będzie potrzebny też jajeczko. No i mamy jeszcze te ciastko i stworzyć możemy sobie z tego 3 ciastka i to tak crafting też tak wygląda i wcale nie jest jakoś specjalnie drogo. Dobra, ja go zabiję i jak widzicie, tego nie musimy wcale craftować, bo gdy spotkamy sobie takie ciasteczko, wystarczy, że je zabijemy i to nam po prostu wypada. I możemy sobie potem zjeść. I ogólnie to regeneruje coś około 2 do 3 mięsek na foodbarze. Jakoś tak to było mniej więcej. No dobra, słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, no to koniecznie zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mnie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Tam w subskrypcjach jest nowa opcja. Jeżeli klikniesz to kółeczko zaraz obok subskrypcji pod moim filmem, to możesz sobie zaznaczyć, żeby powiadomienia, że wrzuciłem film, przysyłały ci się na telefon, więc bardzo fajna sprawa. I chyba też na e-mail jest taka opcja, więc bardzo to ułatwia publikowanie filmów wam i tak dalej, bo wiem, że czasami filmy po prostu się nie pokazują w subskrypcjach. Więc jest to fajne ułatwienie, jeżeli chcesz, to zrób sobie coś takiego, jeżeli mnie nie subskrybujesz, to zasubskrybuj sobie coś takiego, zrób, no są różne opcje tutaj. Wbijaj na fanpage'a, bo tam też dużo rzeczy się dowiesz o nowych filmach, które będę dodawał gdzieś tak w przeciągu kilku dni. Tak więc, co jeszcze mam ci powiedzieć? Pisz komentarze, zostawiaj łapki, jeżeli będzie dużo łapek pod dzisiejszym odcinkiem, to jeszcze dzisiaj postaram się dla was coś wrzucić. I mam nadzieję, że wszyscy zarazem zobaczymy się już w kolejnym odcinku, tak więc siemanko, cześć, pa pa.